Dzień dobry, dzień dobry. Coś, jakieś święto się wydarzyło. Z tego względu, że cała familia jest.
Ale proszę to ogólnie.
<laughs> Cała familia. Dawidek jest cały i żyje.
Tak. To się ostatnio ktoś pytał.
Żyje, żyje. Łukasz, no poszedł sobie. Łukasz, Łukasz, czego szukasz?
Łukasz jest cały i żyje.
<laughs> Cały i żyje. Siema, bo też się nie widzieli.
A ja.
No, ogólnie rzecz biorąc, późno się włączam, bo na osiemdziesiątym dziewiątym... To jest osiemdziesiąty dziewiąty czy osiemdziesiąty szósty kilometr?
osiemdziesiąty piąty.
osiemdziesiąty piąty kilometr, no.
Tak?
Kurde, tylko wychodzi na to, że ja jestem najbrudniejszy. <laughs> A, jak masz, tak masz.
Jak masz, tak masz.
Nie, bo, bo ogólnie padało, miałem w weekend ma, ma, myć go, ale kurde, nie wyszło, nie wyszło.
Kąpaliśmy. Tak.
Dawid jest najczystszy.
No tyle.
No i tyle, dobra. Robimy pauzunię czterdziestkę piątkę. Eee, Dawid tylko na chwilkę się zatrzymał z nami na fajeczkę. I potem eee, jedzie na Hamburg zdać, znaczy szybko zdać, pobrać. Bo musi na dwunastą gdzieś tam zdążyć na załadunek. Tak samo Łukasz. To ten na dziewiątka i dziewiątka powiedzmy, tak? A ja też coś tam mam. Tak, wiem. Tam skóra te, sierści dzika.
Wziąłeś to?
Tak, ja widziałem to przecież.
To było to, tak, tak?
Tak, to zrobił ten, Ciński.
Ja myślałem, że... Ja wiem, że to... Myślałem tylko, że to jest, wiesz.
Jak ja jeszcze go do tego odbierałem, raczej...
Ale nie myślałem, że to już tu wychodzi, tak, wiesz, to na te.
Tak było, a wiesz co, tak jak ja to brałem, a ja czy ja go z, yy, no kurde, no przywiózł i potem sam obserwowałem, no to tutaj jeszcze była sierść dzika.
A co?
No.
Wada fabryczna czy
Nie, bo to patrz, o.
Nie wada fabryczna, no jest tutaj oberwane i tutaj jest ten
Wypięło się.
A kto to właśnie ten uderzył?
Ciński.
Chiński?
Ciński. Ciński na czeskiej, na, na, cze, <laughs> na czeskiej autostradzie.
Albo psa odskubał i położył się.
A ja coś było ty.
No, mówił, mówił. No.
Szkoda psa.
<laughs> Szkoda psa, dobra. No, fajka po... Co mówisz? Fajka pokoju...
Czy gotowy jesteś?
Fajka pokoju spalona. Powiedzmy z zypkiem, bo tylko on na chwilkę piętnastkę zrobił. Z tego względu, że jeszcze będzie tankować się, więc tam gdzieś sobie dokręci. Nie. Chcę dojechać do, e, powiedzmy, chcę dojechać do pod Berlin, tam dokończyć trzydziestkę i po to, żeby dojechać do Hamburga, potem na raz, nie? Bo tam musi się, e, że tak powiedzmy, zdjąć, załadować i ma załadunek tam między mm, Osnabrückiem No, no linia Osnabrück-Hanower, tam bliżej Osnabrücka. Łukasz będzie jechać, e, też tylko robi dziewiątkę i będzie jechać do tego, mm, pobierać pusty w Hamburgu? Czy pełny? Nie, Dawid bierze pełny, zdjąć i do, do, i do tego, do Hamburga. Łukasz yy, jedzie do, raczej bierze, pobiera w Hamburgu, jedzie do Bremerhaven, ładować i do Hamburga. A ja, <laughs> kurde, misję specjalną jakąś mam, nie wiem dlaczego. Eee, bo ja mówię, kurde, nie, nie chcesz dać komuś, to Dawidowi czy Łukaszowi? Mówię, Dawid ma najmniej kilometrów. Nie, chcę, żebyś...
To mi pokazuje, że dwunastka zamknięta jest.
Ty poczekaj, poczekaj, bo tam gadam, to zobaczymy, zobaczę później. Eee, I ten, i mówię, że Dawid ma najmniej. Nie, wziąłem to do siebie, że w tamtym miesiącu mało kilometrów zrobiłeś, teraz chcę, żebyś zrobił jak najwięcej. Ja mówię, u, dziękuję, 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 ale trochę nie fair między chłopakami, no nie? No ale już ma plan ogólnie na mnie, dla chłopaków też już jakiś tam ma <clears throat> mniej więcej plan. I, i będziemy robić swoje, no nie? No. Ehm, coś jeszcze, coś jeszcze, coś jeszcze. No a my tutaj zrobiliśmy sobie czterdziestkę piątkę, bo Łukasz generalnie tylko dotąd dojedzie z chałupy. A to jest raz, dwa... No ja to też razem z nim będę jechać, pauzę, dziewiątkę zrobimy. Czy coś takiego i pójdziemy, tak? Mm, ja jeszcze muszę turplan zrobić, bo już Łukasz ma turplan na zdanie, podjęcie. No ja muszę właśnie e, zrobić turplan na zdjęcie, bo ja mam pobranie kontenera pełnego, odprawionego, który już długo, długo, długo leżał w tym w porcie, to oni wyrzucają podobnież takie kontenery na zewnętrzne yy, magazyny. Nie wiem dlaczego. Chyba że wyjęli, ten był wyjęty, wielka kontrola, to to nie pasowało i potem że nie składali już na, na, na tego, na jakimś e, porcie, znaczy terminalu, to złożyli na jakimś tym mm, depocie. I z tym będę jechać na Wólkę Kosowską. Boże, jak mnie tam dawno nie było i myślałem, że te czasy się skończą, no ja to Wólek Kosowski i tego wszystkiego innego. O właśnie, kurczę, idealnie mi strzeliłeś w oczy. E, podziękujemy elegancko i ten. No, i jeszcze jakiś tam plan ma, może będziemy ładować jakąś drobnicę do Hamburga, bądź złożymy ten kontener, najpierw czy da się złożyć. Jak nie, to jakaś drobnica i to, i tamto, by chciał, żebym pojechał jeszcze. Znaczy nie, teraz to nie. Dobra, nie będę zdradzać planu jak jest, ale ogólnie mam plan prawie na dwa tygodnie, no nie?
I to są dość długie tematy, więc spoko, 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 no nie? Więc dobra, mm, jedziemy właśnie, bo mamy te numery własne na odprawę, na Świecko zajedziemy, odprawimy i będziemy jechać dalej, no nie? No, taki jest na razie plan działania. No, więc dobra. To muszę jeszcze zobaczyć, co się dzieje z tą dwunastką i pędzimy. Ale pi, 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 piździ troszeczkę, że tak powiedzmy. Wieje jak skurczysyn. Ogólnie jest duży przeskok czasowy. Z tego względu, o, jak się pięknie rozświetliły moje cudne bombeczki, <laughs> bąbelki. E, <clears throat> bo jesteśmy już na Orlenie, na Berlinie. A ogólnie my objeżdżałem z Łukaszem e, Rzepinem na ujazd do Urzędu Celnego. Sam panie.
Dzień dobry.
To co?
Robimy pół godziny?
A jest sens?
Nie wiem.
Bo tak to gdzie dojedziemy?
Do setnego, ale nie wiem, czy dychy nie ruszę. Mało, ale pewnie ruszę, bo dwie jedenaście mamy. A mamy sto dziewięćdziesiąt osiem do setnego.
sto dziewięćdziesiąt do setnego i mamy sto dziewięćdziesiąt.
sto dziewięćdziesiąt osiem i dwie jedenaście.
dwieście jedenaście, no to jest to, no to prawie, prawie dwieście, no, kilometrów.
Będzie mało.
To będzie tak na styk styku, styku, styku.
Mało. Czy jedziemy do Herca i kończymy zabawę?
A to już od ciebie to zależy, czy chcesz.
Ode mnie.
No od ciebie to zależy, bo ode mnie to wiesz. Jak chcesz, panie.
Co, co mówiłem na dwunastce? Patrz, punkt pierwszy.
Zawsze. Szef zawsze ma rację. <laughs> Tak. Nie wiem, no. A ty co tam?
Co za wyżej?
Właśnie wydruk, wydruk opisałem.
Już wydruk zrobiłeś.
Nie zgadniesz, ile miałem.
Pięć i pół godziny.
Co?
Ale to łącznie!
Pięć i pół godziny.
Nie, ale to łącznie dzisiaj.
Dzisiaj. Dobra.
Cztery.
Seryjnie, tak kurde wieje na dworzu, że to dramat. Dramat, dramat. A też się tutaj zatrzymałem, bo musiałem skorzystać z okazji. A mówię, że ten, że mijaliśmy.
Ja ruszyłem.
Tak, widzę, widzę. A mijaliśmy od Rzepina, bo tam ogólnie, nie wiem, jakiś wypadek przedziwny był.
Słyszysz mnie, Maciej?
Tak, słyszę, słyszę, jadę.
Nie wiem, czy on w ogóle mnie słyszy, czy nie. No dobra, tutaj już to.
Sorry, bo ja ten miałem radio przyciszone. Jedziesz?
Tak, jadę. No, yy, bo był jakiś wypadek na dwunastce.
O, to do Hirschsprunga jedziemy i, i finish, nie?
I za... <clears throat> No, no, o kurde. Czysto, czysto. No i z, z, była niby droga zamknięta, więc obawialiśmy się tego, że po prostu na Świecko nie zjedziemy, na cyrk. I pojechaliśmy z Rzep- przez Rzepin na Ujazd. Trochę taki dołek zrobiliśmy, no nie? No ale ogólnie rzecz biorąc, yy, pojechaliśmy, dojechaliśmy, odprawiliśmy szybko. Ja tylko usiadłem, mój potem musiał...
To mówię, Tkaczyk trochę potraci kierowców, co teraz?
Ty poczekaj, poczekaj, zaraz cię dogonię, a poza tym też mówię do kamerki. No i ledwo usiadłem, już musiałem wstawać. Mm, to było raz. O, posłuchajcie. Słownie jak wieje. To jest dramat. Spalanie to też do ładnych nie należy. No, odbiegając do tego wszystkiego. Yy, odprawiliśmy, tam kolega był, Tomek, yy, od yy, Tkaczykowskiego przed nami, więc tam nam tam wszystko ładnie monitorował, jak to tam wszystko jest, bo Dawid to też tankował i, i ogólnie nie wiedział, co robić, aż w końcu też poszedł ten korek i ten, i w końcu <laughs> no, fakt faktem się złączyliśmy praktycznie razem i ten, i przemykaliśmy przez ten, raczej w tym korku jechaliśmy, a tam się okazało, że na Szelce, czyli pierwsza pompa, czyli to taki piętnasty kilometr powiedzmy chyba, coś takiego. Eee, dwa tiry się stykły, pykły, powiedzmy, summa summarum jak jechały jakieś powiedzmy auto e, tego, lawety ciężarówkowe, jedna ciągła naczepę, druga e, konia, no to koń to tutaj całe było zmiażdżone, no nie? No. I później to jakoś tam puścili, ale i tak poszliśmy e, tak zwaną krótką piątką, czyli albo pierwszym, albo drugim, ale my poszliśmy na drugi zjazd i potem tymi landami poszliśmy, bo też nie wiadomo jak tam by jechali, czy tam coś tam, o, mogły być jakieś problemy. Też pytanie, czy tam, no, mogły być problemy, że to mogłoby dłużej się zejść niż de facto piątką byśmy jechali, no nie? No. I, i już jesteśmy w tym miejscu, o. <laughs> No, Dawid musi trzydziestkę kręcić. Mm, jeszcze. E, I on jedzie do Hamburga przełożyć puszki i ten, a my prawdopodobnie tylko dojedziemy, no bo ja mógłbym dalej jechać oczywiście, no nie bym dojechał do e, Hamburga, ale czy jest sens? Chyba nie, chyba nie. Summa summarum mam już robotę oczywiście, no nie? Ale w sumie chuj wie, kurde, powiem wam szczerze. Eee, ale to pojadę z Łukaszem. Tam nie ma problemu. Mogę pojechać. Jutro pojechać tyle, pojechać, najwyżej yy, wyjechać tyle, ile mogę. Najwyżej yy, ze wtorku na środę wtedy, ta, wcześniej wstać, znaczy umówić się na konkretną jakąś godzinę i pod tą godzinę wstać i jechać, no nie? No. Jeżeli w ogóle dostanę numer jakiś, czy ktoś będzie ogólnie do mnie dzwonił, no nie? Chuj wie, nie mam, nie mam pojęcia, no nie? No, a teraz to sobie elegancko będziemy pędzić, jechać pod osłoną nocy <laughs> i tyle.
이젠 더는 숨지 않아. 너와 나는 느껴. 나와 너 말이야. 속삭이는 내 속 악마, 비밀의 악마, 더는 듣지 않아. 나 어지러워. 그만 좀 놔둬. 나 그만하려는 거래.
Dzień dobry, dzień dobry. Poranna kawa. Łukasz już tam dmucha sobie. Poranny papierosek. O jest, o jest. Kto tak wymyślił takie wczesne godziny? No ogólnie to trzeba jechać. Dobry, dobry. <laughs> Trzeba jechać, bo mam na jedenastą. Jutro. Więc tak sobie pomyślę, tak liczę, liczę, liczę. Kurde, no. Trzeba jednak tak samo pojechać jak Łukasz. O tej szóstej rano. Najgorsze to jest to, że ładnie sobie śpisz. W sensie ładnie. Śpi się dobrze. A tu budzik, no nie? To jest najgorsze chyba uczucie, jakie może być. Bo tutaj by jeszcze sobie człowiek pospał, a tu nie dają. Nie dają. Ni chuje. Ni hu hu.
Się jeszcze rabotajet. Jeszcze z minutkę i możemy jechać.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to
No, zdjęty, zdjęty. Ale kurde, co ja się wpierniczyłem. To jest głowa mała, no nie? Ogólnie Łukasza dogoniłem, tak? Nad pierwszy wyjeżdżam, no ale on tutaj jeszcze ładuje tego puścioka. Jedziesz? A, chcesz tutaj pewnie. E, puściaka jeszcze tu ładuje i i ten, i dlatego jeszcze stoi, a ja już jadę na pobrać ten kontener pełny z magazynu, no pierwszy raz tam będę, no to będzie ciekawie, ciekawie. No a się wpierniczyłem w taki sposób, że już był zator, no już był koreczek przed, przed, raczej w Hamburgu już na obwodnicy, na jedynce, przed zjazdem na Wedel, Fytyl, Fytyl, jak to mi mówią, Fytyl to jest. E, to, mm, no to tam jest taki, się zjeżdża, jeszcze można na Fetel i można na Georga zjechać, no nie? No i niestety pojechałem na Wedel, Fetel i, i, i te, no niestety spotkał mnie korek, no nie? No i tak byliśmy akurat nie na radiu, tylko na telefonie, bo oczywiście ja troszeczkę za długo na lewym poszedłem i za bardzo go wyprzedziłem, no nie? No i byłem pierwszy i na telefonie i mówię, ty, mam zaczepisty koreczek, no nie? A on mówi, ty, wiesz, znaczy wcześniej mówi, ty, wiesz co, już nie ma tego korka. No to elegancko, no to posiadłem, a potem popatrzył, że ty, no faktycznie, kurde, już mi sama Kaśka, powiedzmy. Nie, to jest Magda, on powiedział, Magda, Magda. Eee, Magda mu zmieniła już trasę i pojechał przez Georga, no nie? No, no to de facto, nie wiem, osiem minut był szybciej. Jak tutaj się koło niego stanąłem, się rozpiąłem i zameldowałem się na okienko, na furę i ten, no i przyszedłem, pytam się, ile już stoisz? No dwanaście minut. No to tak mówię, pięć minut, cztery minuty na to, żeby się przestawić to i tamto, no nie, no. I tak to właśnie jest, tak to właśnie jest, dobra. Mm, jedziemy, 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 no. Dawid pewnie też już gdzieś będzie ruszać, bo on o północy, powiedzmy, ładował na C T B. Tutaj Łukasz, jadą na, w stronę przez Bremen.
I, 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 i tyle, no nie. A ja na Polskę. Kurde, cholera jasna. Dobra. Ale ogólnie jestem w szoku, że o tej godzinie o dziewiątej trzydzieści jest pusto. Pusto, pusto, pusto. Do Hamburga wjechać to mm, korki z każdej strony, no nie? Ale jeżeli chodzi o port w środku, to jest puściutko. Puściutko. Dobra, no to jedziemy na ten, na ten, na ten magazyn. No już dojechałem. Tylko pytanie, czy to jest faktycznie tutaj. He. Bo ogólnie rzecz biorąc, po adresie googlowym niby to tutaj powinno być. No ale no, tam jakiś ten magazyn jest, ale czy to ten? Zaraz się okaże. Dobra, to tutaj, tutaj, tutaj. Tylko trochę takie zastanawiające się, z tego względu, że ja tylko przyszedłem. Mówię, że mam taki kontener. Okej, okej. Proszę jechać, załadować i dziękuję. Do widzenia. Mówię, co? A jakieś papiery? Col albo coś? No. Mówię, że może najwyżej stempel dać na C M R C, no nie? No to zrobię tę C M R-kę. Jadę ładować. Jak to się mówi, bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście, co? <laughs> Kurde, ale miejsce do załadunku, powiem wam. Ło. Tutaj jak, jak tutaj się je przejeżdża, zobaczcie, jak tam się kurde gnie. Ja to się bałem, że to tym agregatem ściągnę, no nie? Dobra, możemy z tego przybytku wyjeżdżać. A jeszcze tutaj obok mnie przyjechała, czyli no już przejeżdżała koło mnie stara babcia. Kurde, jeszcze tam nie zobaczycie pewnie, ale Scania pierwsza, to była czwórka? Coś takiego. No, Euro zero powiedzmy. No a tutaj kierowca idzie sobie. Nie wiem, chyba muszę mieć tutaj stałą linię. Oczywiście jak z torebką to chyba jakaś toaletka, no nie? No ale na polskich rejestracjach. I tak, o, dobra. Pieczątka jest, wszystko jest. To jeszcze jest takie dziwne. Powiesz kontener, no to jedź. Kurde, zamiast coś sprawdzić, czy faktycznie to ja mam odebrać numery rejestracyjne. Nie. Jedź. No to jadę. Dobra, ile tutaj mamy tonów? No, tak dobrze załadowany. No. Dobrze załadowany. No. Więc dobra. Więc można, jak masz numer kontenera, jak znasz, przyjeżdżasz i odbierasz. <laughs> I elegancko, elegancko, elegancko. No dobra. Tu już mamy ten pytyl. To zazwyczaj tutaj wyjeżdżamy, no nie? Tam jest ten port bananowy, co kiedyś tam ładowałem te merski. Ale poczekajcie, czy tutaj mi się uda jakoś fajnie? Bo wiem, że najpierw jest to światełko, potem tamto światełko. Czy uda mi się wyjechać? Ale to jak takie, taka kierowca pi, a nie, a nie kierowca. O, może ten. Eee, że nie umie tam sobie wjechać. Ja bym się wcisnął i byłoby elegancko. Tak to będę musiał go przepuścić. Jednego, drugiego. A nie, ten będzie skręcać tutaj. Dobra, to będziemy je przepuszczać. Dobra, wyjeżdżamy z Hamburga i jedziemy na Wólkę Kłosowską. Ogólnie rzecz biorąc, sobie tutaj zrobię piętnastkę. W tak zwanym tym C P N-ie na górce. <laughs> Idę po jakiegoś Red Bullka, bo zasypiam. Jest i on. Coś tak mi się spać chce. Mm. Też niedawno robiłem sobie pauzę. Trzydziestkę sobie obiad sobie odgrzałem. I ten. A teraz patrzę, że e, na Łukasza jest zlecenie i będzie jechać do Lipska. No, robi to ten Hamburg, raczej ten Bremerhaven Hamburg. E, no, mam nadzieję, że już tam jest i ładuje. Wraca na Hamburg. No na kiedy to ma? Na kiedy, na kiedy? O, bo dzisiaj tego chyba nie załaduję właśnie. Tego importu. Hmm. No nic, no w tym samym miejscu będzie ładować co ja. Nie wiem, co to jest. No, ale ogólnie rzecz biorąc, ten kontener będzie ładować, będzie jechać do Lipska. Na pojutrze. I o. I o, fajnie, bo to jest liczone chyba pusto, pełno. Pełno, pusto. O. I, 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 i co? Będzie wracać i mam nadzieję, że już coś na dom, tak? Bo to tak, dzisiaj jest w, dzisiaj jest wtorek. W środę załaduję, w czwartek zdejmuję, w czwartek już będzie w Hamburgu. Mógłby to już na dom ładować. Piątek, piątek będzie już w domu. Może znowu jakiś nocny Płońsk się znajdzie. Ach, te płońskie, no to nas, nas wykończą. Zalewają nas tymi płońskami.
Ale no cóż, cieszyć się z tego, co mamy. Jeszcze pięć minut. pięć minut pauzy, piętnastkę. Dojedziemy sobie gdzieś tam, nie wiem, za granicę. Czy na granicę jeszcze wstąpię do Orlena. Na chwilę na pewno. A potem, nie wiem, na dziesięć godzin gdzieś pójdziemy. Ale gdzie dokładnie dojedziemy, nie wiem, może gdzieś tam pod Poznań? Może będzie, tak. Że pod Poznań i poczekajcie, z Poznania do... A potem z Poznania do Wólki Kosowskiej mamy trzysta siedem kilometrów. To na razówę dojedziemy. Mam taką nadzieję. Poczekajcie, ten to jest trzysta siedem, a tutaj przez Warszawę jest trzysta dziewiętnaście. To będzie trzeba jechać chyba przez ten. A, bo tutaj też inaczej pokazuje. No, no. No. Zobaczymy, pomyślę. Jak będzie, w zależności która godzina, jak to będzie iść, to może przez Mszczonów pojedziemy, albo przez Pruszków do Warszawy, przez Warszawę. Bo różnica między tym a tym nie jest wielka. No, a to liczę z Poznania. Może Poznań, za Poznań? Fajnie gdzieś byłoby. Za Poznań, ale no zobaczę, jak to w ogóle wyjdzie czasowo, no nie? Bo jeszcze mam ile? Trzy godziny. Trzy godziny. Hm. No nic, na granicy się zrobi pauzę, trzydziestkę i się wyliczy wtedy i, i ten, i, i wtedy pójdziemy na pauzę. No, no dobra. To zaraz pędzimy.